To kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj będziemy robić tam na moim papuszek coś. Mam dwie papugi. Za chwilę poczekajcie. Dobra, już wam je pokazuję. Tutaj jest klatka, gdzie właśnie ją pokazałam, ale ja je wypuszczam na sprzątanie klatki i tak sobie chodzą. Ale klatkę mają ogromną. Na tej, której siedzą, to jest najwyższy punkt, gdzie można patrzeć. I to jest stara klatka chomika. Ich klatkę oni mają ogromną. To kiedyś było dla gołębi. Mieliśmy gołębie i nie chcieliśmy już kupować. Chcieliśmy też zrobić wolierę dla ptaków, ale niestety nie ma czasu. Dzisiaj będziemy im ogarniać tutaj karmę na pewno. Trzeba posprzątać z dołu. Po prostu tutaj już jest bardzo bałagan. Poczekajcie, oświetlę. Poczekajcie chwilę. Jest trochę może lepiej, nie wiem. I właśnie tak, będziemy tu ogarniać. Drugą miseczkę, w ogóle to trzeba napisać, bo nie wiem, po co to jest. No to tak. Ogarniamy tu znowu. Dzisiaj specjalnie dla Was zrobię to tu, żebyście lepiej widzieli. Dostaję do miseczki papugi i to są wielkie gumodorki. Wodą się już nie zajmiemy, bo już została wlana. Wodę to tak mało piją. One kochają się tym bawić. Tak, a najbardziej lubią siedzieć tu. One są tak 6, 7, 8 miesięczne papuszki. Poczekajcie chwilę. Coś jeść. Ale już. Och, poczekaj. I pierwsze to jest karma. Karmę. No i takie. To jest dla papuszek falistych. O, my ją bierzemy, bo papuszki ją bardzo lubią. I ona właśnie jest dla papuszek falistej. Dla papuszek falistych. I ona jest właśnie tutaj bardzo zdrowa zrobiono. Więc polecam ją. Jest dla mnie jak najlepsza. Trudno się tu jedną ręką obsługiwać, ale spróbujemy. Czuję się jak prawdziwy kamerzysta. Poczekajcie.
Poczekajcie chwilę, nie dam rady. Dobra. Za to, że moje papuszki... Poczekajcie. Za to, że moje papuszki są gumodorami, to kupujemy zawsze mega pakę. I to jest ta mega paka. Miesza, to miesza. Ale dobra. Najpierw karma. O. Teraz do drugiej miseczki. Dobra. To za chwilę odłożę. Ale idziemy po drugi składnik naszego jedzonka. To jest piasek. Ale to nie taki zwykły. To jest piasek dla papuszek. Też dla papuszek różnych akurat. I to jest taki zdrowy piasek, który się dosypuje do karmy i on tam pomaga na różne, nie wiem, na choroby. To też są takie jak dla nas witaminki. Moje papuszki tego nie lubią jeść. Próbowałam im to dać po prostu, ale najwięcej jedzą właśnie w karmie jak jest, więc muszę im to rozmieszać. Sypać jeszcze trochę. Niech tego będzie dużo. Ja tak 3 razy na tydzień robię taka. Bo to po prostu takie. No one to po prostu głodomorę pierwsze się biorą do jedzenia. Miałam kiedyś papuszki, poczekajcie. Miałam kiedyś papuszki, które bardzo mało jadły i po prostu były cały czas nie jadły. I musieliśmy kupić specjalną karmę. Poczekajcie, muszę mieć specjalną karmę dla papużek właśnie takich, które tak. Ale gruszki. Ale to trzeba tu ogarnąć. Jedzonko przyszykowane. Wystarczy mi na, myślę, z kilka dni. Znaczy teraz tak 2 dni w tygodniu im robię, bo teraz jak mają dwie miski, to mniej, ale jak mieli jedną, to 3 razy, bo po prostu od razu byli jedzenie. A to bardzo lubię, bo to tak dźwięka. Myk. Niebieska to jest blue, ten fioletowy to jest fiołek. Ktoś. W ogóle była ta karma, jak jeszcze miałam papuszki zeberki. Zeberki po prostu. I miałam wtedy ich 3, ale potem zdechły mi dwie. Zdechły mi dwie.
W ogóle tu piłka jest tak pogryziona. Jak to kot by to robił. Po prostu. I one bardzo się gryzły, te papuszki, zeberki. Też można byłoby powiedzieć, że o, czekaj. Że zeberki, ja na początku miałam trzy, ale dwie mi zdechły tak na początku. Jedna została, była dziewczyna. Kupiliśmy chłopaka. Mieli jajka ale trzy razy, ale żadne nie miało. Żadne nie miało dzieci, piskląt. I po prostu potem zmarła dziewczyna, kupiliśmy kolejną dziewczynę do tego, tamtego. Ale potem jak już oboje zdechli, to nie miałam papuży przez co najmniej 6 miesięcy. Aż na komunię dostałam orów, tych. One są jeszcze nieoswojone. Mają 8-7 miesięcy. Po prostu próbowałam, ale nawet złapać ich nie mogłam. Więc no tak. Czemu ja często ich nie zamykam, to wiecie? O. Mogą sobie tak. Ale teraz przejdziemy do drugiej części odcinka, czyli do moich tam daradam. One są takie świecące, po prostu tak znalazłam. I na specjalnie zastosowałam dla kolczyków, poczekajcie. Tak, zaczynamy. Najpierw przechodzimy do tej takiej. Siema, siema. I tutaj mamy kolczyki wiszące. I tutaj są tak. Taki kot, który się zakłada tutaj, ma właśnie na ucho. I tak się zakłada na całe ucho. Potrzebuje tylko jednej dziurki. Mamy tak samo też papuszki, ale nie faliste, bo nie było.
Mamy bałwanki i bubble tea. Następna to jest ta. No nie, zaczniemy od dołu. Tutaj mamy różne zatyczki. Ich jest dużo. Tylko jeszcze mam na uszach. Tam jeszcze spadło dużo zatyczek. A nie, to kolczyki. <laughs> Spadły. Więc no. Nie ma już nic? Jest jeszcze. Dobrze. To jest tak. One z samego dołu spadły. Ale to jest tak, jak się trzęsie. Dobra. Nie mogę się do niego dostać. Poczekajcie chwilkę. To są kolczyki jednoparowe. I tu mamy kolczyk taki. Taki. I taki to były moje pierwsze kolczyki. I jak mam 6 lat. Tutaj mamy kolczyki na święta. I tu mamy reniferki. Takie o, kryształki. Jak gwiazda albo kryształ. Tutaj mamy choinki. I te bałwanki też były w zestawie, ale po prostu są tam. Tutaj mamy kokardki. No tutaj choinkę i kokardkę. To, czyli ostatnia teraz szufladka. Jak ja to użyłam. Dobra. Ostatnia szufladka to są reszta kolczyków. I tu mamy kolczyki. Ała. Kolczyki. Dobra.
Kolczyki, suwaki, żabki, takie z tyłu się zakłada właśnie nogi, a z przodu głowę, śrubki, <laughs> wielkie biedronki i taka. No to koniec, papatki.